Siemanko widzowie, dzisiaj wam pokażę przejazd kolejowy na grze Roblox, a tak naprawdę na grze Zbuduj przejazd kolejowy Build Railroad Crossing chyba in USA. Więc zaczynamy od prezentacji. Przejazd kolejowy jest taki koło Bielawy, taki zrobiłem właśnie z przeróbki. Ja właśnie, widzowie, nagrywałem ten przejazd w czasie budowy i on nadal jest w czasie budowy, ten przejazd, ale ja już nagram całkowitość na tej grze. Proszę bardzo, taki sygnalizator z USA. Proszę bardzo. Tutaj rogatki, rogatka taka przejście tutaj jest, a tam na drugiej stronie jest droga. O tutaj. Tam też jest droga. Więc idziemy. O. I proszę bardzo, teraz zrobię takie szlaki. Tam mamy szlak na Bielawę Zachodnią, najbliższa stacja to Bielawa Centralna, a tam mamy szlak na Legnicę. Najbliższa stacja to Dzierżoniów Śląski. Teraz muszę sobie rękoma to przestawiać, ten telefon jest zbyt ciężki. Tutaj mamy szafkę sterowniczą. Tutaj mamy jeszcze światła drogowe. Wejdę na samochód. Tutaj światła drogowe. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. I widzowie, przejedzie pociąg Amtrak, Intercity taki, no koleje dolnośląskie jako przejedzie przez przejazd, więc zaraz się widzimy. Więc widzowie, już będzie przejazd kolejowy się zamykał. Proszę bardzo. Się zamyka. Proszę bardzo. I będzie jechał później pociąg towarowy CSX. Proszę bardzo, tutaj sygnalizatory tak mrygają, aby nie, że są nieczynne. I przejedzie pociąg Amtrak. Podejdziemy sobie. Proszę bardzo. I tam, widzowie, widzicie światła Amtraka. Właśnie będzie przejeżdżał przez przejazd kolejowy i przejeżdża.
I proszę bardzo, przyjechał Amtrak. Jako koleje dolnośląskie, tak mówię. Bo do Biela wyjeżdżą same koleje dolnośląskie. I proszę bardzo, przejazd kolejowy się otworzył. Teraz czekamy na pociąg towarowy, więc zaraz się widzimy. Więc widzowie, już będzie jechał pociąg towarowy. Proszę bardzo. Teraz sobie szybko przejdziemy na drugą stronę. <laughs> O, widzowie, rogatka się popsuła. Się, widzowie, coś popsuło właśnie. Ważne, że widzowie wyszło tak, że ważne, że się nagrał chociaż jeden Amtrak. Więc widzę, dziękuję za oglądanie, zapraszam na subskrypcję kanału, więc pa!